Witam wszystkich, z tej strony Orszi, a to jest kolejny odcinek z serii Space Marine. Aktualny cel: dotrzyj do posterunku Gwardii Imperialnej. Spotkaj się z Gwardią Imperialną w bastionie Primus. Dzisiaj jest piątek, weekendu początek, 13. Ech, pechowo. Pogoda nie dopisuje za bardzo już, chmurzy się. Nie blokuj mnie. Kurde, takie małe, a blokuje takiego chłopa wielkiego. Dobra, to chodźmy. Tak, i dziadostwo się narobiło. Tak jak już było, mówię, w poprzedniej części. Ciekawe, jak się sprawdzi ten pistolet plazmowy. Właściwie to karabin już. O, kurde. Czemu go nie rozwalili? A. Pewnie umrą, ale takie dość typowe, no. No, też dobre. Jeszcze jakby to miało nieskończoną amunicję, to już w ogóle jak przy tym pistoleciku. Jak to było? A, Q, dobra. Na Q rzuca się granat, no dobrze. Bo po co G, nie? Tutaj się rządzą własnymi prawami, jeżeli chodzi o sterowanie. Celowanie... Czekajcie, które jest celowanie? Aha. Kółkiem myszy. Jak naciśniesz. Skakanie, no dobra, to jest bez zmian. Shiftem sprint to też. A prawym nie celujemy. Uderzamy bronią białą.
Life is the Emperor's
Co to było?
Spend it well.
Nie wiem, co się stało. Prawdopodobnie ten wybuchający między nimi był. Co? Odtąd dopiero. A nie, to jest niedaleko tej broni chyba, no dobra.
Genetic scan complete.
Poproszę.
Adeptus Astartes. Access authorized.
Przecież już to czytałem, bez przesady. Ale się szybko grzeje, skubany. Już idę. Trzeba będzie na dystans ich wziąć. O, jeszcze tu amunicja jest, nie widziałem. Albo mi się daje, albo miałem więcej tej amunicji wcześniej. Nie 300?
Oczywiście nikt nie strzela w tych wybuchających. O kurde. Ale broń się spisuje bardzo dobrze. Ale was tam jest? O, uniki, patrzcie go. O, idzie. A jednak dwa były. To może dwa... Trzy naraz mogły wybuchnąć. O Jezu, więcej. Nic dziwnego, że mnie naraz zabiło. A ten co? Zapomniał, <laughs> co miał zrobić? Dobra, mam cię. Ła. Dobra, zmiana broni. O kurde, nie! A ja zmarnowałem dobrą broń. Ja pierdzielę. Czemu nikt nie reaguje? Sebuś. O to chodziło, tak? Nie stawiaj mi się, gnoju się. Ja pierdzielę. No i co, tego teraz nie mam. Trzeba będzie szybko amunicję znaleźć.
You can see why we need the sentry guns.
O!
There aren't enough of us to hold this position without them.
Gitara. Coś jest.
Tell them we're on our way!
Move out, brothers.
My? O, nie podoba mi się tak amunicję co chwila wystawiają.
We need those sentry guns.
Lieutenant, where is the generator?
If you continue on, you'll find it at the end of our fortifications.
I will contact you once I have restored power. Brothers, the guardsmen will need your help until the guns are reactivated. We will hold the line, Captain.
Tak, utrzymajcie. A ja idę sam? <laughs> Ja pierdzielę. Tu nie, czyli tędy. Co jest? A, wiertło. A, bo ja sam teraz, a nie. Nie podchodź mi pod celownik! A, pozabijał ich.
Daleko nie zaszli, niestety. O nie, tylko nie on. A mogę to też nagrzeć? Mogę. O proszę. No i to ja rozumiem. Nie będziemy marnować amunicji. Jak śmiesz, gościu. A tam już czają się na mnie. O kurde. Kurde. O kurde. Tak, dokładnie. Paszum. Git. Ten chyba strzelał, tak? Kurde mać. O kurde, niedobrze. Teraz rozumiem, o co im chodzi, że trzeba być cały czas w ruchu w tej grze. Po trochu zacznie ich wybijać. Przynajmniej tarcza mi się odnowia. Pierdzieli, że znowu ten idzie. Zaraz, mogę go w sumie zabić z tego mini. Gdzie jesteś? Chodź tu. No, strzelaj! Chodź tu, gnoju. Dawaj życie. Dziękuję. Kurde, ale ich tu jest. Przynajmniej furia mi się odnowiła.
O kurde. Ten jak wyskoczył. Wypierdzielił jak kraken z morza. Kurde. Dobra. Co jest? Ja pierdzielę. Myślałem, że oni nie są zagrożeniem, ale zwracam honor. Ja pierdzielę.
Lieutenant Muir, the generator is at full power.
Gdzie on jest?
It's working. The sentry guns are back online.
Jak to dobrze, amunicji na to nie potrzeba.
The rail network. My guardsmen will point the way.
Nie widziałby mi się podchodzenie do nich i zmili cały czas. A ja mam uciekać, czy gdzie mam iść? Gdzie ja mam iść? A, dobra. Może tutaj naskoczyć teraz.
Here we are, my lord.
Co tam?
Carry on, Guardsman.
Ale co? Zapraszasz mnie na herbatę?
Sidonus to Captain Titus. We are running into orcs down here.
No, co tam? No wiadomo.
Nothing like above, though. Just enough to be an annoyance.
No właśnie.
We will be there soon.
Understood.
Git. Co tu mamy? Kurde, amunicję hojnie dają teraz. No. Ej, bo mi broń zmieniła automatycznie. O kurde. Znowu? No dobrze, wiem, że przeżyję znowu.
You think you can walk out of here with that sparkly thing? I'm Boss Grimskull!
Nawet nie wiesz, co to jest.
This whole planet is mine! Whoa!
Właściwie to chaosu teraz to jest planeta.
Been at my heels for long enough.
Uuu.
This ends now.
That's right, because I'm gonna kill you, Space Marine!
O kurde. Au, kurde. Jak ja mam niby uniknąć go? Ała. Trochę silny jesteś, taki big boy. Wow.
Damn you, me! Stand still so I can kill you!
Człeczyzna? Nie. O kurde, mać. Szajbusie, uspokój się.
No serio? Ten jaki arsenał ma w ogóle? Ten to ma wszystko na sobie. Kurde mać. Au! Przesada. No przecież unik zrobiłem. I się szybciej odnawia. Dlaczego nie mogę szarży użyć? Znaczy tego.
Shoot those humans!
Go rage'a.
To the attack!
Pierdziele, nie ma co ryzykować. <laughs> Swojego. Tamten to rzuca jak nie wiem. A ja nawet nie wiem, ile on ma życia. Wow. Tu gdzieś O, właśnie miałem <laughs> mówić, że amunicja gdzieś tu była. Nie ma opcji. O kurde! Nie ma co się z nim szczypać. Au. Nie ma takiej opcji. Kurde, granaty mi się skończyły. Problematyczny ork, nie ma co. Wow. Swoich binie mnie.
Why do you give me so much trouble, Space Marine?
A widzisz. Nie taka prosta Polka, nie?
To kill.
Jezus, nic nie widzę. Gdzie idziesz? O cholera. Jakie przegrzanie jeszcze miałem? O nie. O ja pierdzielę. Ile ty masz życia?
O! Czyżby? I co teraz? Hehehe.
I ain't finished with you yet, Space Marine!
Ale ja z tobą skończę.
But I am finished with you, Orc.
No właśnie. I cyk. Oczywiście, że z tej pistolki. No. Jeden z głowy. Czyli faktycznie już końcówka się zbliża. Jak najbardziej amunicja i lecimy dalej. A windą. Te szybkie windy. Granaty. Mam 3. Są tu granaty? Bym chętnie przytulił. Już tu są granaty. No. Dobra. Wychodzę stąd.
Captain! The damned orc is dead.
Finally, some good news.
<laughs> Nikt go nie lubiał.
The faster the better. Those orcs slowed us down.
And gave Nemeroth time to prepare his invasion. We must get to the Titan and destroy that warp gate.
Nie, nie śpiesz się, Titus. Przecież kurde nam się nie śpieszy. O, Karol Krawczyk nas zawiezie. Tramwajem. Tu stoisz na torach.
Captain Titus, the orcs are running scared. What's happened?
No i dobrze.
The captain dealt with their war boss once and for all.
Bo Herszt nieżywy.
We have a chance now.
Bolster your defenses. The demon host will not be so easy to frighten off.
Good luck. All our hopes are with you.
Co, od kiena ty jesteśmy? Gościu. Gościowa. Hamuj się.
This section reports 5,302 workers absent. The Magos has been notified.
Dość spokojnie.
Adeptus Astartes recognized.
Hmm?
Full access granted.
Hello?
Ultramarines, this is Princeps Enoch aboard Titan Invictus.
Kto mówi?
This is Captain Titus.
Że co?
What is the status of the Titan?
My crew and I are aboard Invictus, but she's immobilized. You will need to activate our berth's backup generator to release the mooring clamps.
Understood.
Okej. Mhm. Jeszcze im mało? Kto to biegł? A nie, to chaos już tu jest. Czyli orkowie już nas nie będą atakować?
O kurde. Oj, tu trzeba będzie chyba arsenał zmienić. Au, au, au. Silny, kurde, nawet jak się go ogłuszy. Kurde, ci najbardziej są problematyczni. Nie licząc tych mocnych orków. Oni tak tymi granatami rzucają te pionki, czy ci Space Marine. Znaczy Chaos. Szlak. Szlak. No za nic nie chcą nas puścić. Masz, masz, masz. O, i popiół zostaje po tobie. Tak, dobra. Kurde, ta broń jest słaba na nich. A może z plazmowego będziemy strzelać? Hello? Jest tu ktoś? Co to kurde jest? No bez jaj. Pojazdy latające? Chodźcie. Podejdziemy tu do drzwi. I zakończymy ten odcinek póki co tutaj. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zapraszam was oczywiście do kolejnego i w tym miejscu z wami się żegnam. Trzymajcie się, miłego dnia. Bajo.